Gdybym miał tak generalnie podsumować stan rekrutacji, no to muszę powiedzieć, że ten stan, te liczby, które za chwilę Państwu przekażę, napawają nas, no przynajmniej lekko mówiąc, optymizmem. Na razie jesteśmy bardzo zadowoleni z przebiegu rekrutacji. No i tutaj te liczby, które za chwilę przeczytam, powiedzą same za siebie. Porównam stan rekrutacji obecnej, tak ogólnie rzecz biorąc, do tego, co się działo w zeszłym roku. Szanowni Państwo, jeżeli mówimy o liczbach, to my przygotowaliśmy w tym roku akademickim ponad 1900 miejsc na różnych kierunkach studiów. W zeszłym roku było to 1819, czyli mamy prawie setkę więcej przygotowanych miejsc, ale gdybyśmy porównali liczbę kandydatów, to na chwilę obecną, czyli na dzień, kiedy zakończyliśmy już rekrutację, mamy 2000 zgłoszeń, 2000 kandydatów, podczas gdy w roku 2021 było to 1540, czyli widać, że jest to ponad 30% wzrost liczby zainteresowanych.